Podczas czytania książek czy też grania w Wiedźmina z pewnością dostrzeżemy, że istotnymi sprawami dla przedstawionego świata są sprawy polityczne. Oprócz władców mamy do czynienia również z ludźmi służącymi swoim krajom najczęściej w cieniu i mam tutaj na myśli różne oddziały specjalne czy wywiady i tym się właśnie dzisiaj zajmiemy. Zapraszam do oglądania. O temerskim wywiadzie nie wiadomo wiele. Jego szefem był Bernard Dukat, zwany Talarem, utalentowany szpieg, przez większość czasu działający incognito, m.in. jako paser czy szewc. Podczas wydarzeń mających miejsce w Wyzimie w Wiedźminie I bada on sprawę podrabianych królewskich pieczęci, zaś podczas akcji Wiedźmina III jest członkiem spisku przeciwko Radowidowi. Talar mówi wyjątkowo soczystym językiem, bardzo charakterystycznym dla niego. Jest to jedna z jego zalet w pracy pod przykrywką. Tak łatwiej mógł się wpasować do społeczeństwa jako prosty człowiek bez żadnych powiązań ze służbami.
Jeszcze raz dzięki, Geralt. Stąd już dam radę sam. Przekażę Dijkstrze i Roche'owi, jak zrobiłeś w chuja Oga i jego kumpli. Idę o zakład, że zesrają się z wrażenia.
Kolejnym specjalnym oddziałem działającym w Temerii są niebieskie pasy. Założone zostały przez króla Foltesta, a jego przeznaczeniem była głównie walka ze Scoia'tael. Dowódcą tego oddziału jest zaufany człowiek króla, Vernon Roche. Każdy z jego członków został wybrany osobiście przez kapitana, a w jego skład wchodzą różnorakie osoby o wielu specjalizacjach. Wśród nich można wyróżnić m.in. szpiegów, wojowników, zwiadowców czy specjalistów od przesłuchań. Pierwszy kontakt Geralta z niebieskimi pasami ma miejsce podczas oblężenia zamku Lawaletów po potyczce z Arianem. Wtedy to Vernon wita króla i jego przybocznych w bramie zamkowej. Kolejne spotkanie z pewnością nie było dla Geralta przyjemnie wspominane, ponieważ odbywało się w lochach, gdzie był on więziony i przesłuchiwany w sprawie zabójstwa króla Foltesta.
Jesteś dowódcą niebieskich pasów, więc zrób coś do kurwy nędzy. Morderca znajduje się na wolności. Z każdą chwilą jest coraz dalej.
Wersja z mnichem zabójcą mnie nie przekonuje.
Nie powiedziałem, że był mnichem. Był w habicie. Odpłynął łodzią z oddziałem z Scoia'tael.
Rozpoznałbyś go?
Jasne. Nigdy nie widziałem takiej góry mięcha.
Co byś zrobił, gdyby udało ci się uciec?
Po porozumieniu udają się do Flotsam w celu odnalezienia prawdziwego królobójcy. Po tamtejszych wydarzeniach temerski oddział opuszcza Flotsam i dołącza do króla Henselta pod Vergen. Właśnie tam po zdjęciu magicznej mgły przez Geralta większość niebieskich pasów zostaje zamordowana za współpracę ze spiskowcami, a Ves, jedyna kobieta w oddziale, zostaje zgwałcona. Po wydarzeniach w Loc Muinne, gdy zdecydujemy oddać Anais Radowidowi, resztki oddziału mogą dołączyć się na jakiś czas do służb redańskich. Podczas trzeciej wojny z Nilfgaardem niebieskie pasy dołączają do drugiej armii temerskiej pod dowództwem Jana Natalisa, która została rozbita po niemalże 3 dniach. Później prowadzili działania partyzanckie na terenach Novigradu, by ostatecznie dołączyć do spisku przeciwko Radowidowi. Kapitan niebieskich pasów Vernon Roche jest bardzo lojalny wobec króla. Według niego, gdyby nie Foltest, sam byłby aktualnie włóczęgą lub pijakiem.
Podczas oblężenia zamku La Valette jest oficerem już od 4 lat, podczas których dwukrotnie został odznaczony za męstwo na polu bitwy. Podczas składania raportu można zauważyć, że jest on dobrze poinformowany o sytuacji, jaka panuje w zamku, co świadczy o efektywności działania jego oddziału. Dzięki swym umiejętnościom i lojalnościom wobec władcy, Vernon stał się prawą ręką Foltesta, przez co ma bardzo wysoką pozycję na wyzimskim dworze. Roche odpowiada za śmierć wielu elfów, w tym kobiet i dzieci, jednakże jest to spowodowane jego pracą, nie osobistymi pobudkami. Niestety przez to jest wrogiem wielu nieludzi, a szczególną nienawiścią pała do niego Iorweth, dowódca jednego z komand Scoia'tael.
To...
Vernon Roche! Od 4 lat dowódca oddziałów specjalnych w służbie króla Temerii. Odpowiedzialny za pacyfikację Podgórza Mahakamskiego. Łowca elfów. Morderca kobiet i dzieci. Dwukrotnie odznaczony za męstwo w boju.
Iorweth! Zwykły skurwysyn!
Oprócz Vernona podczas pobytu we Flotsam i Vergen poznajemy takich członków oddziału jak Wes, Trzynastka, Silas, Czyżyk, Krótki czy też Fen. Każda z tych osób ma tatuaż przedstawiający nagą kobietę dzierżącą miecz i tarczę z temerskimi liliami. Kolejnym oddziałem specjalnym działającym w Królestwach Północy jest oddział edirński. Został utworzony przez króla Demawenda do walki ze Scoia'tael. Dzielił się on na kilka mniejszych pododdziałów liczących nawet kilkadziesiąt osób. Głównym ich zadaniem była obrona traktów i zapobieganie osiedlaniu się wiewiórek w okolicznych lasach. W czasie wojny z Nilfgaardem zostały one wykorzystane również do ewakuacji uciekających z Vengerbergu cywili oraz do walki z mniejszymi nilfgaardzkimi oddziałami. Jedynymi znanymi nam członkami tych oddziałów są Rayla z Lyrii oraz jej podkomendni Willis i Blaze. Rayla, jako jedna z oficerów wojsk specjalnych Demawenda, była jedną z najbardziej efektywnych osób walczących z komandami Scoia'tael. Szczególnie z niedobitkami brygady Vrihedd. Początkowo miała ona przydomek Czarna Rayla, jednakże z czasem zmienił się on na Biała Rayla. Znana była ona z szczególnej nienawiści do elfów oraz bezlitosnego charakteru, którym obdarzała wszystkich terrorystów. W Wiedźminie pierwszym jest ona najemniczką na usługach zakonu Płonącej Róży. Ostatecznie zostaje ona zamordowana przez Yaevina podczas konfliktu z elfami w Wyzimie, by następnie zostać zamienioną w mutanta i zlikwidowaną przez Geralta.
Przeszła ostatnio swoistą przemianę. Otrzymała dar życia.
Geralt! Swoistą przemianę, dar życia. Kpisz sobie. Rayla nie żyje. Ten bezwolny worek krwi i mięśni nazywasz żywym?
Wśród czterech wielkich królestw północy szczególną popularnością cieszy się redański wywiad. Jego pozycja była stawiana na równi z wywiadem nilfgaardzkim, co pokazuje, że był on znakomicie działającą organizacją. Siedziba redańskiego wywiadu mieściła się w Tretogorze, a jedną z jego znanych placówek był zamek Drakenborg, który służył za miejsce eliminowania wrogów państwa. Wywiad ten nie był szczególnie lubiany nawet we własnym kraju, co było skutkiem wielu aresztowań i egzekucji. Współpracował on również z wieloma czarodziejkami i brał udział w przewrocie na Thanedd po stronie Królestw Północy.
Dowódcą redańskiego wywiadu był Sigismund Dijkstra. Pomimo że z wyglądu przypominał bardziej bogatego szlachcica niż szpiega, był on jednym z najlepszych w swej branży. Dzięki jego błyskotliwości wywiad był w stanie przewidzieć wiele posunięć Nilfgaardu oraz posiadał wiele nikomu nieznanych informacji o większości władców rządzących na kontynencie, zaś siatka agentów była bardzo rozbudowana i działała praktycznie bez zarzutów. Po śmierci króla Wizimira Sigismund został przewodniczącym Rady Regencyjnej, która objęła wtedy władzę w kraju. Niefortunnie dla niego rok później musiał ratować się ucieczką przed zabójcami, a kilka lat po tym wydarzeniu zostaje jednym z władców nowigradzkiego półświatka. Jego los zależny jest od tego, czy Geralt pomoże mu w zabójstwie Radowida oraz po której wiedźmin stanie stronie w późniejszym konflikcie z Roche'em.
Geralt, zapomnij, co ci powiedział Talar. To nieaktualne. Nie będzie żadnego paktu z Nilfgaardem. Redania będzie walczyć pod moim światłym przewodnictwem. Aż wygra. A kiedy wygra, połączy całą północ, łącznie z Temerią.
Jak to? Nie tak się umawialiśmy.
Zgadza się. Umawialiśmy się, że za cenę jednego królestwa oddamy Emhyrowi całą resztę. Ale to nie był dobry interes. Więc nie ubijemy targu.
Ty dwulicowy sukinsynu. Nie pozwolę na to.
Akurat ty, Roche, powinieneś zrozumieć, że nie mam innego wyjścia.
Niby dlaczego mam cię zrozumieć?
Bo też jesteś patriotą. Geralt, ciebie to nie dotyczy. Możesz odejść.
Oprócz Dijkstry do agentów wywiadu redańskiego możemy zaliczyć m.in. jego sekretarza Oriego Reuvena, komendanta Drakenborgu Vasco Igna, czy nawet Jaskra, który przez pewien czas szpiegował dla niego z patriotycznego obowiązku. Bardzo pomocna dla Dijkstry była również redańska czarodziejka, Philippa Eilhart. W Wiedźminie pierwszym możemy uzyskać od Talara książkę pod tytułem Ludzie z cienia, która opisuje historię powstania i kulisy działania redańskiego wywiadu. Co ciekawe, jej autorem jest osobisty sekretarz Dijkstry, Ori Reuven. Wywiad nilfgaardzki, największy i najbardziej tajemniczy ze wszystkich. Prawdopodobnie był on najlepiej zorganizowany i posiadał wielu utalentowanych szpiegów, a jego oddziały od zadań specjalnych potrafiły wykonać praktycznie każde zadanie. Szefem wywiadu wojskowego cesarza Emhyra var Emreisa był Vattier de Rideaux. Jako dowódca jednego z najlepszych wywiadów znał wiele tajnych informacji pochodzących z północy. Na przykład znał okoliczności i sprawcę morderstwa Wizimira Redańskiego, czy też cały skład loży czarodziejek. Był również bardzo utalentowany i znał wartość informacji, czasami nawet wymieniał się nimi ze szpiegami z innych krajów. Przez wielu był uważany za najlepszego w swoim fachu, a sam Leto nazywał go arcyszpiegiem. Jednakże pomimo swych licznych talentów i umiejętności posiadał również wady, a właściwie jedną, która nazywała się Cantarella i była informatorką Assire var Anahid, przez co wiele informacji było przekazywanych do uszu loży czarodziejek. Vattier oprócz piastowania stanowiska szefa wywiadu był również wicehrabią Aedirn.
Kolejnym niezwykle utalentowanym członkiem nilfgaardzkiego wywiadu był Stefan Skellen, zwany również Puszczykiem. Oprócz działań w służbach specjalnych był on jednym z członków spisku, który popierał ideę ludnowładztwa, czyli czegoś na wzór demokracji. Powierzono mu zadanie schwytania Cirilli, przez co by temu podołać założył bazę w Maecht i zwerbował oddział utalentowanych najemników. Ostatecznie jedyne co udało mu się zrobić Ciri to bliznę na twarzy. Sam Skellen został schwytany na zamku Stygga i uznany za zdrajcę, zaś następnie osądzony i skazany na śmierć przez powieszenie. Proces nastąpił po podpisaniu pokoju cintryjskiego, a Stefan Skellen zginął w niełasce, jako że niegodny był oddychać cesarskim powietrzem oraz niegodny był stąpać po cesarskiej ziemi. Ostatnim ze znanych nam członków nilfgaardzkiego oddziału do zadań specjalnych był Cahir Mawr Dyffryn aep Ceallach. Pomimo młodego wieku powierzono mu ważne zadanie porwania Ciri podczas oblężenia Cintry. Po tym jak jego misja skończyła się niepowodzeniem, kilka lat spędził w lochu, lecz wkrótce dostał kolejną szansę podczas przewrotu na Thanedd. Po kolejnej porażce został już oficjalnie skazany i poszukiwany przez Nilfgaard. Po jakimś czasie dołączył do drużyny Geralta, a nawet miał ważny wpływ na wynik bitwy o most na Jarudze. Zginął w potyczce z Leo Bonhartem podczas odbijania Ciri z rąk Vilgefortza na zamku Stygga. Oprócz tajnych służb, Nilfgaardczycy utworzyli też wiele oddziałów specjalnych walczących w ich wielkiej armii. Jednym z nich jest Brygada Impera, której zadaniem była ochrona cesarza, a składała się z weteranów, których oddanie dla władcy było wręcz absolutne. Innymi oddziałami specjalnymi wchodzącymi w skład nilfgaardzkiej armii były m.in. złożona z elfów Brygada Vrihedd, Dywizja Deitwen czy też Brygada Nausicaa. To wszystko, co miałem wam do zaprezentowania w dzisiejszym odcinku. Zapraszam was do subskrybowania, komentowania i lajkowania.